Na pewno są uskrzydleni. Zielonogórzanie muszą walczyć, aby nie dać się wyprzedzić Gorzowianom. Dudek, Świst, Szymkowiak i Franczyszyn. Kto najlepiej? Sławomir Dudek, Sławomir Dudek, ale na pierwszą pozycję wychodzi Ryszard Franczyszyn. Ja wykorzystuję teraz błąd Sławomira Dudka. Piotr Świst, on wychodzi na drugą pozycję, atakuje po zewnętrznej Sławomir Dudek i wychodzi na drugą pozycję przed Piotra Śwista. Piotr Świst teraz po wewnętrznej. Sławomir Dudek chyba za szeroko pojedzie, chociaż nabiera szybkości. Chciał wyprzedzić teraz po zewnętrznej, powtórzyć ten sam manewr co z Piotrem Świstem, z Ryszardem Franczyszynem. Atak Sławomira Dudka. I czy Sławomir Dudek, czy Ryszard Franczyszyn? Ryszard Franczyszyn prowadzi, za nim Sławomir Dudek po wewnętrznej próbuje wyprzedzić Sławomira Dudka. Piotr Świst zupełnie nie liczy się, jadący daleko, daleko z tyłu Jarosław Szymkowiak. Prowadzi Franczyszyn, za nim Dudek, trzeci Świst i chyba tutaj rozgrywa się najlepsza walka w tym spotkaniu, w tym wyścigu. Był na trzeciej pozycji Sławomir Dudek, teraz atakuje go Piotr Świst po zewnętrznej i defekt motocykla ma Sławomir Dudek. Jakiż pech, jakiż pech, jakiż pech Sławomira Dudka. pięć do jednego dla gorzowskiej Stali, drugie zwycięstwo podwójne Gorzowian. Zwycięża Ryszard Franczyszyn, dla niego trzy punkty. Szczęśliwie dwa punkty zdobywa Piotr Świst z gorzowskiej Stali. Dramat przeżywa na pewno Sławomir Dudek. Walczył, walczył, był na drugiej pozycji, starał się walczyć o pierwszą. Niestety, defekt bez punktu. Jeden punkt dla Zielonogórzan zdobył Jarosław Szymkowiak. pięć do jednego w wyścigu dziewiątym i teraz już czteropunktowe prowadzenie obejmują Gorzowianie. Prowadzą dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu.